Hejka, hejka, zabieram Was dzisiaj ze sobą na mecz. Patrzcie. Niby święta, ale ktoś pracować musi, żeby bawił się mógł ktoś inny. Postaram się powrzucać kilka fajnych ujęć z naszej pracy właśnie podczas meczu. Hello, hello, co robisz? A dziś odwiedził nas wyjątkowy gość. 3, 2, 1. A teraz robimy konkurs na najdłuższego węża z klocków, a królik będzie sędzią. Zaczepia wszystkich. Taki to ten nasz królik wielkanocny. I jeszcze makarenę tańczy. Jak zawsze, wiadomo, nie? Do startu! Start! To jest zadanie precyzyjne dla nich. A, nie ma łatwo. Chociaż co prawda dzisiejsza pogoda i aura na stadionie trochę nam nie sprzyja, ale wiecie, dobrej zabawy zawsze są dobre warunki. A ta muzyka świadczy tylko i wyłącznie o golu!
Desire, mind and senses purified, freed from desire. Mind and senses purified.
I tak właśnie zakończył się mecz. Było dużo osób, mimo to, że myślałam, że naprawdę będzie dzisiaj mało. I co? I do następnego.